Zanim tu wszyscy przyjdą, a ponieważ pierwsi są zawsze najlepsi, ja chciałabym przed koncertem pokazać Państwu i przelicytować to, co mamy do wygrania i do wyniesienia tutaj dzisiaj. Ale zanim to zrobię, to proszę Państwa, zebraliśmy 29 788 zł 15 groszy. Ale to nie jest wszystko. Brawo dla wolontariuszy! Szanowni Państwo, witam pana burmistrza, pana Władysława Krzyżanowskiego, witam panią Bębenek Marię, witam pana dyrektora Domu Kultury. Chciałabym powitać przedstawicieli szpitala naszego. Czy ktoś jest z naszego szpitala? O szkoda. O szkoda. <clears throat> Szanowni Państwo, to dzisiaj mamy szczęśliwy moment, żeby ten zegar trafił do Państwa. Ten zegar wymierza tylko szczęśliwe minuty. Kwota wyjściowa po raz pierwszy 20 zł. Kto z Państwa da więcej? Proszę. 30 zł po raz pierwszy, 40 zł po raz pierwszy, 50 zł po raz pierwszy, 50, proszę, 70 zł, 90 zł po raz pierwszy, brawo! 90 zł po raz drugi, uwaga, uwaga, 90 zł po raz trzeci, proszę, 100 zł po raz pierwszy, kto da więcej? 100 zł po raz drugi, 100 zł po raz trzeci, <clears throat> sprzedany zegar. Zegar wędruje do pana w czerwonej kurtce. Gratuluję panu. Przez cały 2014 rok ten zegar wymierzać będzie tylko szczęśliwe minuty. Proszę bardzo, do tej puszki trzeba wrzucić pieniążki, te, które zostały wylicytowane. Szanowni Państwo, <clears throat> jak zegar, to i ta mięciutka podusia. 20 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? Proszę bardzo, 30 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? 50 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? 60 zł po raz pierwszy. 60 zł po raz drugi. Uwaga, uwaga, 60 zł. 80 zł po raz pierwszy. 80 zł po raz drugi. I 80 zł po raz trzeci. Brawo dla pana dyrektora. Będzie przez cały rok naszemu dyrektorowi, panu Jackowi Kalinowskiemu, bardzo, bardzo miło, ciepło i przytulnie. Szanowni Państwo, <clears throat> XL. Wiktoria, pomóż, rozpakuj. Koszulka z tegorocznego finału. 30 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? <clears throat> Koszulka zaraz będzie rozpakowana. 30 zł po raz pierwszy. Piękna koszulka, XL rozmiar. Kto z Państwa chciałby wylicytować? Nie ma ochotników na tak fajną koszulkę? Proszę. 40 zł po raz pierwszy. 40 zł po raz drugi. No i 40 zł po raz trzeci. Brawo dla naszego wolontariusza. Bardzo, bardzo, bardzo długo dzisiaj pracował, a dzisiaj otrzymuje taką fajną koszulkę. Apteczka samochodowa, którą warto mieć. Szczególna apteczka. Przy jej użyciu już nie będzie dolegliwości. 10 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? Proszę. 20 zł po raz drugi. 30 zł po raz trzeci. 30, proszę. 40 zł po raz pierwszy. 50 zł po raz pierwszy. 50 zł po raz drugi. Proszę. 60 zł po raz pierwszy. 60 zł po raz drugi. I 60 zł po raz trzeci. Brawo! <clears throat> I oto jest ta szczęśliwa apteczka, oby jej nigdy nie użyć, a ona strzeże przed wszystkimi niedogodnościami losu. Wiktoria, <clears throat> podaj pani, a ja zajmę się. Uwaga, uwaga, zespół szykuje się do koncertu, my też. I po raz pierwszy herbata, herbata, wyjątkowo magiczna herbata. 5 zł po raz pierwszy. <clears throat> Kto taką herbatę wypije, ten zdrowy przez cały rok. 10 zł po raz pierwszy. 10 zł po raz drugi. Kto da więcej? I 10 zł po raz trzeci. Brawo! Wiktoria, tam jest fajny facet, który... Brawo, dziękujemy bardzo. Zespół Betel, który...
Szanowni Państwo, Justyna Steczkowska, dziewczyna szamana, przystanek Woodstock 2010, cena wywoławcza.
Zacznijmy może od skromnych 20 zł.
Kto da 20 zł? Jest, mamy 20 zł.
Dobrze, jest, mamy 20, wielkie brawa dla tego pana.
Kto da? Brawa, brawa. Kto da 25? 25 za dziewczynę szamana. Dziewczyna szamana 25 zł. Za dziewczynę szamana?
Poważna kolekcja oczywiście na DVD 9 utworów, proszę Państwa, 9 utworów. Jakże oczywiście niebanalnych. No to co, trzy dyszki ktoś tutaj rzuci?
No dobrze, 20 po raz pierwszy. Drugi. Drugi i pół. Trzeci.
Dobra, poszło.
Poszło.
Gratuluję, wielkie brawa dla tego pana.
A ten kubek specjalnie został zrobiony na okoliczność dzisiejszej pracy naszych wolontariuszy. To jest sztab Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Ostrowie Mazowieckiej. Ten kubek został zrobiony przez pana Mirosława Dylewskiego, Tygodnik Ostrołęcki, i przekazany tutaj na naszą licytację. I cena wyjściowa kubka to jest 10 zł. Kto z Państwa da więcej? 20 zł po raz pierwszy.
Odważny chłopak, odważny chłopak, trzeba przyznać.
20 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? 20 zł po raz drugi. 20 zł po raz trzeci. Szanowni Państwo, czy ktoś jeszcze koszulkę z tym właśnie napisem chciałby wylicytować? 29,90. Kolejna koszulka. Proszę bardzo. Głośno. 5 dych po raz pierwszy.
Nie no, proszę Państwa, duże brawa, wielkie brawa dla tego pana.
Kto da więcej? Tatuś się martwi, o kurde. Nie, jest, jeszcze jest. <clears throat> 5 dych po raz drugi. Kto da więcej? No i 5 dych po raz
Trzeci.
Dobra, poszło.
trzeci. Gratulujemy i wszystkiego dobrego życzymy w 2014 roku. Szanowni Państwo, kubek z herbatą. 30 zł po raz pierwszy. Magiczny kubek, magiczna herbata. Kto z Państwa da 30 zł za ten komplet? Śmiało, naprawdę spróbujecie Państwo i nie będziecie żałować. 30 zł po raz pierwszy. Kto da więcej? 30 zł po raz drugi. Sprzedane 30 zł po raz trzeci.
Brawo, brawo.
Panie redaktorze, <clears throat> u pana w firmie od jutra zacznie się pić z tego kubka i tą herbatę. I żaden pracownik nie będzie na zwolnieniu lekarskim. I wszystko będzie szło jak należy.
Szanowni Państwo, w podziękowaniu dla wszystkich wolontariuszy, którzy dzisiaj w tak okrutną pogodę, co prawda bez mrozu, bardzo ciężko wypracowali kwotę 29 788 zł 15 groszy. Brawo dla wolontariuszy! To dla nich dzisiaj gra i dla nas, bo się okazuje, że w naszym mieście są fajni, młodzi ludzie, którzy się dzielą tym, co mają, czyli swoim zdrowiem, wolnym czasem, dobrym sercem i energią. Zespół BTL.